Dobra, jest ogień, kurwa.
Ogień z dupy.
Jest ogień, zajebiście. Chcesz sobie pokuć?
Bąbel, coś ty tu narobił.
No co?
Coś ty tu narobił.
Mówiłeś, żeby kuć, no to kułem.
Bąbel, ale kurwa nie do gołej cegły. Miałeś tylko płytki zbijać.
A co ty myślisz, że co ja jestem, kurwa? Tylko płytki? Nie mówiłeś mi, że tylko płytki.
Kurwa. I co my teraz z tym zrobimy?
No co no, zaraz jakiś klej weźmiemy.
Bąbel, przyjdzie Gocha, to musi być przyklejone.
Przyklei, dobra.
Już właśnie rozpierdol.
I co?
Jak to teraz wygląda?
Jak wygląda to?
Jak gówno w lesie.
Jak gówno w lesie, dokładnie.